SharniX. No i dzisiaj gramy w Brawl Stars i będę grał sobie PSG Cup i opowiem wam historię. Grałem sobie wczoraj w Brawla o 20:30, 21:30, co nie? I no grałem sobie, co nie? Jak grałem, to no, chciałem wbić dwa levele, bo miałem dwa levele do Megaboxa. I ogólnie dwa levele do Megaboxa brakowało mi. A tak to bym miał już i miałem Megaboxa. O matko. Gram pierwszy raz z nami. Więc to był dobry pomysł. No, trudno się mówi. Teraz będzie więcej filmów. I otwieram Megaboxa i jest no, szóstka. Jak jest ta szóstka, to ogólnie mam szóstkę i dropię Nani. Wczoraj o 20:50. Lecę. Bum! Dostał. A ten byki to taki trochę średni. No nie, tak Colette ciągle używa tego ulta. Więcej. Podejdź do nich. Kiedy do nich podejdziesz? No i dropnąłem Nani. Taka jest historia. Nie wiem, zagram chyba kimś innym ten PSG Cup. Naprawdę. No mogłeś to wykopać przynajmniej tym ultem swoim, ty dzbaniarzu. Dobra, kopię zbyt dużo razy. Leży, ale dostał. Jest! Co to było? To się nagrywa.
No nie! Co to było? Oh my god! Oh my god! 2 sekundy. Przynajmniej to. W ogóle ile ja mam tokenów? Dobra, ja sobie gram inną postacią niż ten. Wezmę sobie Rico. Ten Star Power. Gadżet, a ma jeden gadżet. Dobra. Wbijajcie do klubu szybko sobie. <clears throat> No nie. Dobrze. Czemu? Nie, my mamy najgorszy team na świecie. No czemu ja tego nie wykopałem? <laughs> Dobra. Ten tik tego nie trafi. Nie trafił, wiedziałem. No, czemu ja jego nie trafiałem? Dobra, GG. A jednak dobrze! Ten tik jest nawet, nawet dobry. Tylko mi laguje trochę. No nie, nie wierzę. Nie da się tego grać. Spróbuję. Czemu ja gram z jakimiś randomami, co mają jakieś słabe postacie? Może Rosa. Dobra. Przynajmniej może to. Nie mają jakiegoś dobrego teamu. O, za to my mamy. Max, robisz. Nie, nie robisz. No nie. To chyba GG. Jak ona tego nie obroni? Nie no, z kim ja gram?
Mają dobry team. No, kto bierze Max na taki tryb? Robi go. Nice. No co to było? No nie, no. Byś zabił jeszcze go. Dawaj, używaj tego ulta. Dobra, nice. Ten Dynamike mnie wkurza strasznie. No. Dobra, dobrze ci i tak. Zmarnowałeś ten ult. Dynamike. No to chyba mi coś nie wyjdzie. No dlaczego ten Dynamike ciągle to używa? No, więcej tego nie masz. Czemu on nie użył tego? Umrzesz. Nie umarł. Dobra. Proszę, trafcie to. Nie trafił tego. Dobra. GG. No to super. Nie ma żadnej dobrej postaci. Nie mam nikogo do grania tutaj. Jakieś... Może Jessie. No czemu zawsze jak my mamy jakąś postać, to oni też mają tą postać. Dobra. Dobrze. Proszę, to wygrajmy.
No nie, no nie wygramy tego, bo to jest najgorsza gra na świecie. Nice! Dobrze. <clears throat> Aha, czekasz? Czym ja ci to wziął? Tymczasem sam sobie to bierzesz. Chodź tu. No nie. <clears throat> No. Czemu oni tego nie umieją trafić? Nice. Musimy. Czemu chłop bierze kruka, co ma mało HP? Dobrze ci tak. Będzie dogrywka. Dzięki. Dzięki. Nice. No. Czemu? No to tak naprawdę nic z tego filmu nie zostało. Pa, pa.